Cześć, Łukasz Kot z tej strony. W tym materiale omówię Wam temat koślawości kolan, czyli problemu, w którym kolana schodzą się do środka. I oczywiście nie dobierzemy dla wszystkich w tym materiale ćwiczeń. Jeśli chodzi o koślawość kolan, jest to temat zależny od wielu, wielu różnych czynników. Może to być problem, który dotyczy dzieci, ale jeśli dzieci, to w jakim wieku? Jak dziecko zaczęło chodzić, czy jest w szkole, czy nie jest w szkole, czy jest sprawne, czy może ma jakieś problemy ruchowe. Czy ten temat może dotyczyć także osób dorosłych, ale dorosłych, którzy są aktywni, nie są aktywni, którzy mają jakiś wrodzony problem, czy na przykład mają problem, który obserwują od kilku lat, czyli ta koślawość w jakiś sposób została nabyta. Dlatego nie możemy tutaj wyznaczyć trzech, czterech ćwiczeń, dla które dla każdego będzie dobre, ale chciałbym, aby ten materiał był dla Was pewnego rodzaju takim poszerzeniem spojrzenia na koślawość kolan, ale także możliwością wdrożenia prostych rzeczy, które może będą dobrym początkiem na to, aby rozpocząć dalszy proces usprawniania, dalszy proces rehabilitacji. Ok, ważne jest to, abyśmy mm, zakładając, że jakby jesteśmy osobą zdrową, nie mieliśmy żadnych jakichś większych wypadków, złamań, operacji, to warto, abyśmy zwrócili uwagę na to, kiedy ta koślawość nam, kiedy ta koślawość kolan występuje. Czy jest to problem, który występuje zawsze, jak chodzimy, czy może pojawia się jak biegniemy, czy może pojawia się na przykład na końcu naszego biegu, gdy jesteśmy zmęczeni, a może w jakichś innych, jakichś charakterystycznych czynnościach obserwujemy, że jest koślawość kolan. Warto zwrócić uwagę, czy dane aktywności, w których występuje koślawość kolan, wiążą się z bólem, czyli na przykład trzymając się tego biegania mamy ból pod koniec biegu i także możemy obserwować, że te kolana gdzieś tam bardziej do środka się schodzą, czy na przykład jazda na rowerze. Tutaj także warto będzie, aby zwrócić uwagę, czy nie mamy jakichś czynności codziennych, w których na przykład prowokujemy tą koślawość kolan, czyli na przykład jakieś siedzenie w jakiś dziwny, niestandardowy sposób, czy gdzieś podwijanie nogi do środka, tak, które ustawia nasze kończyny w koślawości. Warto zwrócić, na to zwrócić uwagę, ponieważ eliminacja pewnych rzeczy albo ich modyfikacja może być dla nas bardzo pomocna. Dodatkową rzeczą jest prosta ocena zakresu ruchomości stawu kolanowego. Możemy sprawdzić, czy jesteśmy w stanie wykonać podobny zakres, na przykład uderzając piętą o pośladek, czy jesteśmy w stanie wykonać, szczególnie patrząc na siebie w lustrze, przysiad, czy w trakcie tego przysiadu nasze biodra nie uciekają w jedną czy w drugą stronę, czy wykonanie jakiegoś, jakichś prostych, okrężnych ruchów bioder w celu porównania Czy nasze także stawy sąsiednie mają podobny zakres ruchu. Bo jeśli tutaj sami jesteśmy w stanie zaobserwować jakąś wyraźną różnicę, to najpierw powinniśmy zająć się tym problemem, niż jakby samą koślawością. To samo oczywiście będzie się tyczyć problemów z kręgosłupem. Jeśli tutaj jest jakiś problem i mamy jakiś ból albo ograniczenie zakresu ruchu od wielu lat, to także warto najpierw skupić się na tych najsłabszych ogniwach, na tych najsłabszych punktach, czyli na przykład na ograniczeniach zakresu ruchomości albo na bólu, który może występować w jakimś danym ruchu. Ok, ale czy możemy w jakiś sposób czynnie, w jakiś sposób bezpieczny, w miarę sensowny, dość uniwersalny popracować nad tym, nad koślawością? Możemy i do tego wykorzystamy sobie taśmę. To jest taka taśma typu Powerband. Możemy wykorzystać inną taśmę, ale tutaj taśmy typu TheraBand, czyli te płaskie, lepiej żebyśmy mieli jakąś mocniejszą taśmę, ponieważ ten opór będzie wymagany dość duży. Co, jak wykonujemy pierwsze ćwiczenie? Mocuję sobie taśmę tak, że jest jakiś przy, przymocowana do jakiegoś stabilnego punktu, nie ma obawy, że to łóżko się przesunie. I teraz oczywiście ćwiczenie bardzo łatwo dozować. Jeśli stanę bardziej z boku, taśma będzie pracować mocniej, stanę bliżej, taśma będzie pracować nieco słabiej. I w tym ustawieniu taśma jest po mojej wewnętrznej stronie, pracuję teraz głównie z prawym kolanem, wykonuję powolne zgięcie tego stawu kolanowego i obserwuję, czy moja rzepka, środek rzepki mniej więcej rzutuje na środek mojej stopy. Staram się utrzymać tą relację przez cały ruch taką samą, czyli prostuję i zginam kolano, utrzymując ciągle tak samo kolano w stosunku do mojej stopy. I oczywiście to ćwiczenie powinniśmy wykonać także z drugiej strony. Nie będę odwracał się plecami, wykonam to na drugiej nodze. Czyli wykonuję dokładnie to samo, ale taśma ściąga moje kolano do koślawości, więc tutaj jeszcze bardziej powinienem uważać, czy moja noga ustawiona jest prawidłowo. Czyli będąc w takim ustawieniu, wykonuję to samo i obserwuję ustawienie mojej nogi.
Warto wykonać w serii około dziesięć do piętnastu powtórzeń. To ćwiczenie powinno być wykonane z dość mocnym oporem. Jeśli czujemy tylko lekkie działanie taśmy i nie musimy za bardzo walczyć, aby nasza noga nie uciekła do wewnętrznej strony, to opór jest zdecydowanie za mały. Kolejnym ćwiczeniem bardzo prostym, które możemy wdrożyć zarówno u młodszych, jak i starszych pacjentów, jest wykonanie przysiadu z zatrzymaniem. Ja wykonam ten przysiad bez taśmy, ale tutaj również możemy zainstalować sobie taśmę, taką samą jak przed chwilą. Może to być też inna taśma, którą zawiązujemy sobie wokół kolan, tak żeby taśma działała w ten sposób, jakby chciała nasze nogi właśnie skierować do tej koślawości, a my oporujemy to ustawienie. Na początku oczywiście możemy wykonać to ćwiczenie bez taśmy, aby nauczyć się go, aby jeśli mamy duży problem, tak żeby po prostu było ono wykonalne. Wykonuję przysiad, ale zatrzymuję się na jakimś etapie tego przysiadu i załóżmy utrzymuję to dziesięć do piętnastu sekund. Wracam do pozycji wyjściowej i znowu, ale idę trochę niżej. I znowu utrzymuję ten przysiad dziesięć do piętnastu sekund, ale utrzymuję relację nóg, czyli rzepka rzutuje mi na środek mojej stopy. To samo, co w poprzednim ćwiczeniu. Czyli mówiąc inaczej, utrzymuję kolana tutaj prosto. Później schodzę jeszcze niżej, utrzymuję dziesięć do piętnastu sekund, wracam do pozycji wyjściowej. Więc wiadomo, jeśli dam taśmę, będzie troszeczkę ciężej, ale również wartość tego ćwiczenia, działanie tego ćwiczenia też oczywiście będzie większe. Z pozostałych rzeczy warto również wdrożyć lustro do naszej pracy, oczywiście do tych ćwiczeń też, ale lustro, kiedy będziemy wykonywać różnego rodzaju podskoki. Możemy wykonać zwykły podskok obunóż. Możemy obserwować w lustrze, co się dzieje z naszymi stawami kolanowymi, czy przypadkiem nie uciekają one sobie do środka, albo czy jedna noga nie ucieka do środka. Czasem jakieś nagranie slow motion może być dla nas tutaj pomocne. I wtedy, jeśli mamy lustro, możemy po prostu trenować te skoki. Czyli skaczę i staram się wylądować tak, aby utrzymać kolana równo, podobnie jak w tych poprzednich ćwiczeniach. I te skoki możemy także modyfikować. Na początku może być to skok obunóż, może to być także skok jednonóż albo skoki naprzemienne, przód, tył, czy skoki z jednego boku do drugiego. Mamy tutaj dużo różnych możliwości. Powinniśmy zawsze działać w ten sposób, aby to było ćwiczenie wykonalne dla nas, ale jednocześnie nie było jakieś super proste. Warto jakby zacząć od tych ćwiczeń, to może, tak jak już wspomniałem, trochę jakby dać takiego, do, być dobrym początkiem do dalszego usprawniania. Pamiętajcie o tych innych rzeczach. Koślawość kolan to nigdy nie jest problem, tylko kolan zawsze musimy spojrzeć do, na cały nasz organizm. Tyle w tym materiale. Dobrych ćwiczeń. Do zobaczenia, do usłyszenia.